Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Tego spotkania. Zaczynamy szpil, jak mawiają na Śląsku. I natychmiast Sadlok pod pole karne. Chorzowianie wygrali 1-0. Teraz świetne prostopadłe zagranie. Wraca do bramki Łubik. Łukasz Moneta i broni Marcel Łubik. Maciej Sadlok.
Natomiast
Sadlok, Szwoch, Mezgrani. W strefie obronnej rywala. Daniel Szczepan. Zatrzymany Moneta, Karasiński. Szczepan! Interwencja Łubika. To jest chyba pierwszy celny strzał w tym meczu, tak w ogóle.
przewagę jednego piłkarza. Myślę, że to wynika też po części trochę z ustawienia GKS-u Tychy.
Dla Marcela Łubika ten strzał to przyłożenie stopy tak naprawdę. Dla tych piłkarzy to jest takie prawdziwe
Chłopcy ze Śląska.
śląskie derby. Szczepan do Monety, szybkość Monety. Moneta! Łubik broni! To jest interwencja meczu na razie.
Musi poczekać, być może rok na pewno.
Być może ruch. No tak narzekają w Chorzowie na Ruch, że tylko jedna wygrana wyjazdowa, ale jak się popatrzy na remisy za moment, błąd bramkarza, Moneta, gol! 1-0 prowadzą chorzowianie od 44 minuty.
Coś niesamowitego. Mówiliśmy o Łubiku, który był najlepszym piłkarzem w ostatnich minutach, w ostatnim spotkaniu, a tutaj taki błąd, który Moneta wykorzystał w 100%. Nedić, który w ogóle nie chciał tej piłki, tutaj Łubin mu zagrywał tyłem z presją.
Erthaler 169 cm. Kajblinger. Dziuba. Maksymilian Dziuba trafił jednak prosto Martina Turka.
Tychy. Dośrodkowanie, uderzenie na bramkę tutaj
Za Marko Dijakovicia 183 spotkania, 43 bramki na poziomie PKO BP Ekstraklasy, człowieka, który przemierzył całą Polskę od Świnoujścia przez Bielsko-Białą do środka, a wrócił na swoją pozycję Błachewicz.
obok, tak,
Teraz już widzę, tak.
obok Nedicza jest Hołownia jako ten zawodnik, który
Szczepan Nowotny, poprzeczka!
jest jako lewy pomocnik. Bartek Śpiączka przeszedł typowo jako dziewiątka.
Więc cała struktura zachowana, można powiedzieć, w ten sposób.
Patrzy na ten Gdańsk trochę z zazdrością, ale są też byli piłkarze Ruchu, zaraz o tym powiemy.
Duża frekwencja dzisiaj.
Ruszył do niej Mezgrań. Teraz krosowe zagranie w kierunku Barańskiego. Barański, Barański, pusta bramka i gol, nie słupek! Ratuje teraz GKS.
Coś niesamowitego. Tutaj Barański musi to kończyć. Wspaniała akcja, bardzo dobre dogranie za linię obrony. Tu Barański zrobił wszystko, co mógł najlepiej, natomiast decyzja o strzale, strzał niecelny.
Piękne przyjęcie piłki. Usadził Łubika. No ale też zrobili swoje tutaj jednak dwaj piłkarze GKS-u, wracając w pole karne i przeszkadzając.
Dokładnie.
Przed godziną 19 był rzut monetą sędziego Pawła Malca, a w 44. minucie meczu była szczęśliwa moneta. Był szczęśliwy Łukasz Moneta.